Prezentujemy Państwu miniaturową kamerę P V dziewięćset F H D kamuflowaną w atrapie telefonu komórkowego, służącą do rejestrowania obrazu i dźwięku. Oferowany rejestrator wyposażony został w miniaturowy obiektyw umyślnie ukryty w bocznej części urządzenia, co pozwala na bardzo dyskretne nagrywanie filmów. Obraz i dźwięk zapisywany jest w tym przypadku na wymiennych kartach pamięci microSD w programowalnej przez użytkownika rozdzielczości. W zależności od potrzeb w czytelnie opisanym menu możemy ustawić parametry nagrywania takie jak nagrywanie ręczne, nagrywanie po detekcji ruchu, czy też według zaplanowanego harmonogramu. Dodatkowym atutem urządzenia jest także wygaszacz ekranu ułatwiający dyskretną pracę podczas nagrywania filmów. Czas ciągłej pracy prezentowanej mini kamery wynosi w tym przypadku od trzech do czterech godzin w zależności od ustawionej rozdzielczości nagrywania. Aby odtworzyć to, co udało nam się zarejestrować, wystarczy jedynie wejść w menu urządzenia i otworzyć pliki z nagraniami, bądź też podłączyć mini kamerę do komputera.